Że kremowa i że... Zapomniałam.
Henna, której użyjemy do moich brwi. <laughs>
<laughs> Cześć!
Cześć.
Jesteśmy tu z Mają, żeby uratować jej brwi.
Zapuszczone specjalnie dla potrzeb filmiku oczywiście.
Tak, taka jest ogólna ściema.
<laughs>
<laughs> Będziemy robić dzisiaj regulację i hennę, dokładnie tak jak się robi w salonach kosmetycznych, ponieważ w sumie to jestem kosmetologiem.
Tak.
<laughs> Mało kto o tym pamięta, bo jeśli chodzi o YouTube, to nie jest jakoś moja wiodąca działka, ale nie, koniec dygresji. Robimy tą hennę.
Tak.
Tak.
Ale właśnie, dlaczego jest najpierw henna, a potem regulacja?
Tak, właśnie, to jest bardzo ważna sprawa i musimy o tym powiedzieć, bo fachowo powinno się najpierw nałożyć hennę na takie zarośnięte brwi, a dopiero potem je wyregulować. Chodzi tutaj o dwie kwestie. Pierwsza jest taka, że drażnić, nie powinno się dodatkowo drażnić tych miejsc. U wielu osób wyrywanie brwi łączy się naprawdę z dużym bólem.
Mhm.
U ciebie tak jest?
Tak.
Sama się śmiałaś, że mniej cię boli przekuwanie niż wyrywanie tych włosków.
Tak.
Tak jakbyś miała za każdym razem kolczyka nowego.
Tak. No, oj gorzej. <laughs>
No właśnie, Maja jest tą osobą, która te łuki brwiowe ma niesamowicie unerwione. To jest pierwsza kwestia, żeby dodatkowo nie drażnić potem zmywając i dotykając tej okolicy. I druga kwestia jest taka, że w otwarte mieszki włosa, które jeszcze nie zdążą się zamknąć, bo to jest chwila, wszystko jest na przestrzeni kilku minut, łatwo może wniknąć barwnik od henny, zostawiając po prostu czarne kropki. Niefajne.
Tatuaż.
Tak, prawie jak tatuaż.
Henna, której użyjemy do moich brwi, została kupiona w Rossmannie za 9 zł z groszami. I do moich brwi Ewa mi poradziła ciemny brąz.
Tak jest.
To, co ja kupiłam, to jest takie duże opakowanie. Jest napisane, że starcza na 15 aplikacji, ale tak, ponieważ jest woda utleniona, która przecież po 2 dniach...
Ale to trochę ściema. Około 2 dobach jest tak jakby już nieważna.
Tak.
I często jest tak, że robimy hennę po jakimś czasie i ona za bardzo nie działa, nie chwyta. I to jest wina właśnie tej wody utlenionej, która nie jest już wodą utlenioną, bo się utlenia i jest zwykłą wodą.
Tak.
I tak naprawdę to jest czynnik, który trzeba było kupować za każdym razem nowy, a krem bądź proszek, w tym wypadku krem, bo mamy krem, jest jak najbardziej dobry, tak jak wskazuje opakowanie, czyli ileś tam od otwarcia.
Tak.
Bo oczywiście jeśli otworzymy, to to nie działa zazwyczaj produkt tyle, ile jest napisane jakby data zużycia, tylko do otwarcia, bo się szybciej rozkłada.
Mhm.
Ale jeszcze jedna ważna rzecz, taka, co różni tą hennę proszkową od kremowej, jest to, że krem nie łapie tak mocno skóry.
Tak. Kremowej.
Delikatnie łapie skórę, jest właśnie tą wersją light. Troszeczkę krócej się zazwyczaj utrzymuje, Ale jest właśnie fajna, fajna do brwi, łatwiej ją się aplikuje, łatwiej się zmywa, więc to jest coś, co spokojnie możecie zrobić same, sami, może też same, sami, jacyś pewnie faceci będą.
Tak. <laughs>
Dobra, teraz taki trend jest. <laughs> Tak. A jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, konieczną, z brwiami. Jeśli nie wiecie, w jaki sposób wyznaczyć kształt waszych brwi, nie wiecie dokładnie, gdzie to tam powinien być ten początek, jak ona ma się wznosić, opadać, grubość i tak dalej, to mam na ten temat film i właśnie do niego odsyłamy. Tutaj będzie link.
Tu.
I drugi film, który będzie tutaj troszeczkę niżej i on będzie o tym, jak samodzielnie wyznaczyć kształt, wiedząc już, jak on powinien wyglądać, jak wyrwać i jak jej nadać kształt właśnie na przykład henną, żeby nie zrobić sobie krzywdy. No to mamy gotowy zestaw. Nasz produkt, w którym znajdziemy aktywator, czyli tak naprawdę wodę utlenioną 3%, krem, który zawiera kolor, no i aplikator, który dla mnie jest do śmieci. Jak ktoś lubi się nim posługiwać, to jak najbardziej nie jest najgorszy. Ja mam jednak metalowy, więc można dezynfekować i myć do woli. I tak, mamy grzebyczek, pensetę, żeby móc czesać, wyrywać brwi. No i oczywiście nożyczki, żeby delikatnie przyciąć, bo u Mai trzeba będzie odrobinę właśnie użyć ich. Kubeczek, czy na jajeczko, czyli świetny po prostu element ceramiczny, który łatwo można wymyć z henny. Nie zostawia plam. Ceramiczna miseczka. Płatki kosmetyczne pocięte właśnie w takie malutkie fragmenty i moje ulubione bagietki, czyli zaokrąglone z jednej strony i takie z dzióbkiem z drugiej. Mamy tutaj hennę gotową, przygotowaną. Wedle receptury, prosta sprawa. I lecimy. <laughs> Jakie masz fajne spojrzenie. Dobra, będziemy pokazywać wszystko na tej brwi, dlatego że nam fajnie jest filmować właśnie tą stronę, a mi jest łatwo robić, żeby nie zasłonić całej. Więc przykładam. I wiadomo, że o to chodzi, że żeby nie przeczesać te włosy, tylko żeby wszystkie bardzo dokładnie pofarbować. I podążam za kształtem. Nadaję im dokładnie taki kształt, rysuję mocne brwi, takie jakie bym chciała, żeby one wyglądały. Czy są w tym miejscu włosy, czy nie. Jeśli macie właśnie dziurki. U mnie trzeba je całe od nowa namalować, bo mam tak maleńko. Dobrze. Wolę zawsze zrobić odrobinę cieńsze i najpierw tą górę, ten górny cały łuk. I teraz wypełniam i wyrównuję ten dół. Pięknie. I mamy jedną brew. To zostaniesz taką jedną.
Super. <laughs>
No to zmywamy całość. Oczywiście woda i płatki higieniczne, nic więcej nam nie jest potrzebne. Robimy to tak, żeby nie zmazać oczywiście całej twarzy dookoła i żeby nic nam na pewno nie pociekło do oczu, tylko minimalistycznie. Osuszamy te gęste kudły, możemy zaczesać i zobaczyć, gdzie co jest potrzebne. Ja zaczynam od początków, od nasady brwi. U Mai na pewno będziemy musieli przyciąć odrobinę, dlatego że w jednym miejscu te włoski same po prostu sterczą ku górze. Więc zaczesuję je porządnie, mocno do góry, każdy włos i ten mały fragment przycinam, więc jeśli one będą właśnie sterczeć, jeśli nie będą się trzymać fajnie, to nadal nie będzie to dziwnie wyglądać, bo one będą tutaj na tej wysokości, do jakiej powinny sięgać. No i zaczesuję resztę i patrzę, co jeszcze trzeba zrobić. Więc zaczynam wyrywać. No i wyrywamy. Jest płacz i cierpienie, a ja wyrywam dalej. I najważniejsze tutaj jest to, żeby nie przesadzić, żeby od razu nie wyrywać po prostu wszystkich z danego miejsca włosów, tylko iść rzędami. Najpierw pozbyć się włosów, których na pewno nie potrzebujemy. Napinajcie też zawsze skórę dwoma palcami. Wtedy na pewno będzie to mniej bolało, mniejsze jest ryzyko przyszczepnięcia pensetą. I wyrywamy zawsze w kierunku takim, jaki rośnie włos. To jest bardzo ważne. Dzięki temu też właśnie mniej boli, a mieszek włosowy znosi to no po prostu lepiej. I tak wygląda jedna brew wyregulowana, a druga po prostu porzucona na pastwę losu. Przeczeszę całość, ale nie grzebyczkiem, tylko takim fajnym eyebrow fillerem, czyli po prostu żelem z lekkim kolorem. Wypełniamy całość. I one teoretycznie powinny nam się tak ładnie trzymać. Teraz mogę Ci pokazać lusterko. I jak? <laughs>
Dobrze, było boleśnie. <laughs> Tak, ale żeby być pięknym, trzeba trochę się wycierpieć.
Troszkę bolało.
Ja się mocno wycierpiałam, ale specjalnie dla Was zachowałam kamienną...
Czasami tak jest. Kamienną twarz.
Tak.
Tak, to prawda, ale wiesz, ja to taki tak pewnie tak wytnę, że będzie tylko mały fragment i niepotrzebnie się tak długo wysilałaś.
<laughs>
Nie, nie, mówiłam Mai, kiedy nagrywamy i wszystko, także nie, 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 tutaj bez znęcania się, bez niczego.
Tak.
No, kosmetyczki w ogóle bywają różne, więc jeśli nie macie osoby zaufanej, bądź kogoś, kogo ktoś z waszych znajomych, któraś z waszych znajomych bądź rodziny poleca, to możecie zawsze właśnie trafić na któryś z moich filmów, no tu znowu będą, bo tam pokazuję właśnie, jak można to zrobić samodzielnie. Z henną jest tak, że warto uważać, no bo tutaj już jest kolor. Jak źle położycie, to będzie kiepsko. Dlatego warto najpierw przećwiczyć tamte metody, które pokazuję, i tego nadawania kształtu i potem wypełnić całość henną, kiedy już wiecie co i jak.
Tak.
I wtedy jest prosto, fajnie i przyjemnie.
Tak.
Mhm.
I jeszcze mamy też takie pytanie, propozycje dla Was. Czy nie chcielibyście zobaczyć tutorialu henny na rzęsy?
A, tak! Dokładnie, henna na rzęsy.
Ponieważ ja bardzo często miewam dni lenia i po prostu się nie maluję.
Leń.
Tak, i właśnie przez to już od paru lat sobie barwię rzęsy henną, żeby to jako tako wyglądało.
Henną. Tak jest.
<laughs>
No, a jeśli macie właśnie jakieś w ogóle traumy związane z wyrywaniem brwi, z regulacją, z henną, z kosmetyczkami, to koniecznie o nich napiszcie.
Tak. Tak.
Dzielmy się także tym nieszczęściem. <laughs>
Dokładnie. Już po jakimś czasie można się z tego śmiać.
No, na szczęście.
<laughs>
<laughs> Okej, dziękuję, Maju.
Dzięki.
Dziękuję. <laughs> Pa!
Pa!